Przepraszam Wies, nie oddawał kasy To była pełna łeb, lamus Mi, jak ktoś wisi hajs, to kosa w płuca Leje takich kozaków, którzy miękną, jak na nich spojrzysz Spory na osiedlu takich wożących się pajaców Wiesz, gangsta styla, jak przyjdzie co do czego, te nogi zwaty. waty Co ty, człowieku? Schowaj, kurwa, ten nóz Nie w kurwie mnie Schowaj ten nóż, pojebało cię jesteśmy w autobusie O co ci kurwa biega Co, chcesz pierdzieć dwutworowo Okej okay, okej, okay. po co te nerwy, spokojnie